Dzień dobry, z tej strony Matisowy i dzisiaj w moim studio przedpremierowo Huawei Pura 80 Pro. A partnerem dzisiejszego materiału jest Komputronik. Co potrafi telefon z aparatem i jak aparat?
Nick.
Huawei Pura P80 Pro bardzo pozytywnie mnie zaskoczył nie tylko samym wyglądem oraz dosyć ciekawym obiektywem, do którego przejdziemy chwilę później, ale również tym, co ma w pudełku. W środku był oczywiście sam telefon, no i oprócz tego telefonu mieliśmy również przewód do ładowania, standardowy przewód USB-C na USB-C. Szczegóły w przewodach od Huawei, które zawsze cenię, to to, że tutaj te przewody w środku mają wykończenie pomarańczowe, a jakoś ten pomarańczowy jest w moim sercu, jest dla mnie ważny i pojawia się tak.
No jest
Chętnie używam tego przewodu również do innych moich urządzeń, a przecież on wspiera aż do 100 W.
także.
To jest bardzo fajny gest od producenta, bardzo szanuje się w dzisiejszych czasach, czyli na start od razu dostajemy case'a.
Tak.
Uwaga, uwaga. Bardzo miło teraz siedzi w dłoni, jest to tworzywo sztuczne i o wiele lepiej niż to szkło moim zdaniem. No i mamy totalnie odblokowany dostęp do wszystkich przycisków, wszystko nam tutaj spokojnie się klika, tak jakby w oryginale, w sensie, że dotykamy bezpośrednio przycisku, a nie rzeczywiście jakoś ten case nam pośredniczy.
A no i
A przecież na przycisku blokady mamy Touch ID.
D.
Urządzenia Huawei oferują możliwość instalowania i korzystania z aplikacji dostępnych w sklepie Play, w tym również z aplikacji Google'a.
Play.
Wszystko dzieje się dzięki rozwiązaniom takim jak Gbox oraz MicroG.
G.
Aplikacje pobieramy prosto z Huawei App Gallery, w ten sposób to wygląda. Są wszystkie aplikacje, jak widzicie, jeżeli wpisalibyśmy sobie na przykład Google Drive, to jak widzicie bez problemu możemy sobie taką aplikację pobrać i bez problemu również z niej korzystać. Wszystko tutaj bez problemu działa. Czy jest to utrudnienie?
Działa.
Moim zdaniem nie, bo założenie konta zajęło mi 3 minuty i mogę korzystać zupełnie normalnie, tak jakbym miał sklep Play. A z dostępnością aplikacji do tej pory nie miałem problemu, zaznaczę tylko, że ja pracuję na całym systemie Google, na dysku Google'a, na Gmailu i wszystko jest dostępne, działa bez problemu.
Play. Na.
Przechodzimy do obudowy. Mimo że jest szklana, telefon nie grzeje się, dobrze odprowadza ciepło nawet przy szybkim ładowaniu. Jeśli chodzi o ładowanie, mamy tutaj Huawei Supercharge, no i przewodowo dochodzi tutaj do aż 100 W, no a bezprzewodowo do 80 W, więc jest naprawdę szybko.
A jeśli
Telefon ładuje się do pełna w około 30 minut.
szybko.
Serio, mamy, widzicie? O, proszę bardzo. Jezu, bardzo lubię te animacje w ogóle na Huawei'ach, że jest pokazane co do 0,01% jak ładuje się nasz telefon. Bateria ma 5170 mAh, więc po całym dniu nagrań, robienia zdjęć, do czego przejdziemy za chwilę, bo ja już chcę iść sobie z tego studio i pokazać Wam w praktyce, to jestem pewien, że właśnie po tym wyjściu, które niedługo zobaczycie, to rzeczywiście nie będę musiał szukać tego gniazdka i zastanawiać się, jak naładować telefon i tak dalej, bo telefon trzyma naprawdę długo. Nie mamy osobnego kamera button do obsługi aparatu, ale przyznaję szczerze, że w iPhone'ie nie użyłem tego ani razu.
Długo.
No może nie dosłownie ani razu, ale jak kupiłem, no zobaczcie, po prostu ten przycisk, prawda? Jak kupiłem telefon, no to rzeczywiście było coś takiego, że sobie zbliżamy, oddalamy, kurczę, robimy zdjęcia, ale koniec końców, no zapominasz o tym przycisku, a Huawei daje nam coś fajniejszego w zamian za ten przycisk, mianowicie Touch ID jest w przycisku blokady i jest to Touch ID naprawdę bardzo responsywne i szczerze, no ale to naprawdę szczerze, bardziej przydaje mi się to niż jakikolwiek inny przycisk w urządzeniu.
Jak
Wyświetlacz jest gigamocny, bo ma on jasność aż 3000 nitów.
urządzenie.
Teraz dla przykładu jesteśmy na minimalnej jasności i dajmy to Do maksa. No to tak naprawdę Wam totalnie przepala obraz, a mnie myślę, że gdybym zgasił oświetlenie, to byłoby to na spokojnie w stanie oświetlić samym wyświetlaczem. Taka jasność wyświetlacza jest dla mnie giga ważna, bo rzeczywiście w słońcu niektóre telefony sobie nie radzą. Jeśli chodzi o szkło na wyświetlaczu, warto powiedzieć tutaj jeszcze kilka słów, bo nie jest to takie randomowe szkło, tylko to jest szkło Kunlun Glass drugiej generacji, czyli 20 razy bardziej odporne od zwykłego. Do tego klasa odporności IP6869, więc jak chlapnie, spadnie, to nie powinno nam się tutaj nic stać. Szczerze, nie będę tego testował, bo ten telefon mam tylko na testy, a szkoda, bo właśnie wychodzimy na zewnątrz i myślę, że jeszcze bardziej się w nim zakocham i naprawdę Komputronik nie będę chciał wam go oddawać, no ale słuchajcie, idziemy teraz w plener i porównamy sobie go z kilkoma innymi urządzeniami, mianowicie z iPhone'em 17 Pro Max oraz Samsungiem, o matko, Galaxy S25 Ultra. Let's test this out! Jesień w pełni, moi drodzy, więc postanowiłem po prostu wyjść na zewnątrz i zrobić kilka kadrów. Przetestujemy sobie wszystkie obiektywy, szerokokątny, ten zwykły oraz teleobiektyw. No i zobaczymy to w zestawieniu, jak w ogóle wygląda plastyka tego aparatu. Zacznijmy sobie, słuchajcie, od szerokokątnego obiektywu. To jest ten, czyli tak naprawdę można by powiedzieć, że najmniejszy, ale no ten jest naprawdę giga duży, ale dobra. Szerokokątny obiektyw i robimy sobie tutaj zdjęcie. No takiego raczej używa się do na przykład do selfie, a może podbiegnę sobie gdzieś tutaj i tak zrobię takie zdjęcie od dołu, na przykład z zamkiem. Te zdjęcia są bardzo dobre. Po raz pierwszy w ogóle na szerokokątnym obiektywie nie mam niedoświetlonej twarzy, bo chodzi o to, że jakby nagrywamy, robimy zdjęcia wszystko pod światło i rzeczywiście ta moja twarz, no przyznaję, po prostu wygląda dobrze, bo wszystko jest naprawdę jasne. Łapiemy szybko ostatnie promienie słońca tam na wieży, więc przechodzimy sobie do dziesięciokrotnego zooma. O wow, ale od razu taki ogrom się pojawił i jakie miękkie jest w ogóle to światło. Wygląda to bardzo dobrze. Szczerze przyznam, że jest nawet trochę za blisko. O, to jest dobre. Tak kurczę, chciałbym złapać trochę tej głębi, więc ja może zrobię to, o, coś takiego. Dobra, mamy trochę więcej głębi. Dobrze to wygląda. I tu jeszcze trochę złapmy tych kolorów. Tam jeszcze w oknie bardzo pięknie nam się odbijają drzewa. To, co mi się bardzo tutaj spodobało, to to, że to światło jest naprawdę ultra miękkie. Na dobrą sprawę, kurczę, podoba mi się to. Jestem ciekaw, jak te zdjęcia zrobi iPhone. iPhone 17 Pro Max ma tylko ośmiokrotny zoom, ale i tak jesteśmy w stanie coś tutaj złapać. Już Wam mówię, o co mi tutaj chodzi. No tutaj przyznaję, że te kolory są takie... Kurde, to jest taki ni to pomarańcz, ni to czerwony. No i definitywnie widać, że krawędzie w iPhone 17 Pro Max no są, no nie widać tych krawędzi. Zobaczmy sobie jeszcze, jak poradzi sobie z tym... A nie, no muszę po niego iść. Szybko, póki nam nie uciekło jeszcze światło. I zobaczmy jeszcze, jak poradzi sobie Samsung Galaxy S25 Ultra. Tutaj jest równy zawodnik, bo rzeczywiście mamy również dziesięciokrotny zoom. Ciekawi mnie właśnie, jak te krawędzie. Ale ja nie wiem, skąd to przychodzi. Tutaj no też tych krawędzi moim zdaniem nie widać. W sensie one są po prostu nieostre.
Huawei używa systemu X-Mage, czyli swojego autorskiego silnika koloru. To on odpowiada za ten naturalny filmowy look. Kolory są mega przyjemne dla oka, bez sztucznego podbijania. Teraz zwykły obiektyw i po prostu robimy sobie zdjęcie symetryczne. Czekajcie, muszę jeszcze tak dobrze teraz usiąść. Możemy włączyć siatkę. Dobra, mamy linię siatki, no i teraz możemy sobie zrobić zdjęcie, tak żeby było równe. Tak to wygląda. Przyznaję też, że powoli zachodzi słońce, więc telefon ma tutaj jakieś wyzwanie, ale kurde, ej, w dobrym świetle, no kurde, to jest idealne na dobrą sprawę. iPhone 17 Pro Max. Trochę tych telefonów mam. No i zobaczmy. Również z kadrowaniem nie mam żadnego problemu. Ale jak wyglądają ogólnie? No widzicie, na Samsungu jakby możemy przybliżać nieskończoność i to jest trochę <laughs> jakby można powiedzieć minus, bo kurczę, jak przybliżę bliżej, no to już tak no nie za dobrze to wygląda. Mówiąc najprościej, nie jest to aż tak dobra jakość. Huawei można powiedzieć, że jest też dedykowany pod takie zdjęcia, no bo jakby porządny obiektyw, bardzo duża matryca i też dlatego te zdjęcia wychodzą tak naprawdę dobrze. Znalazłem jeszcze jedno ciekawe miejsce na przetestowanie zooma, bo tutaj widać, jesteśmy w Poznaniu, moi drodzy, widać pięknie Bałtyk. I zobaczcie, jak z pomiędzy tych drzew, kurczę, aż bym musiał tak tu gdzieś wejść, ale wow, naświetlenie i w ogóle, no widzicie, tak jakby z daleka tego w ogóle nie widać. A tak pomiędzy tymi drzewami, ej, bardzo dobrze to wygląda. Wow, wow, wow. Na Samsungu wygląda to w ten sposób. iPhone ma trochę szerszy ten obiektyw i możemy trochę więcej złapać na tym zoomie. Zauważyłem, że w ogóle na 17 Pro Maxie ciężko jest złapać ostrość w dane miejsce i obawiam się, że w tym momencie na zbliżeniu tak wygląda tamto miejsce z trzech różnych telefonów. Ocencie sami. Ja tutaj jakby wprost jestem w stanie powiedzieć, że naprawdę z iPhone'a 17 Pro Max to zbliżenie jest najgorsze, najsłabsze i jakby praktycznie, no to nie jest w ogóle ostre. To nie jest totalnie to, czego oczekiwałem. Przyznam wam szczerze, że dostałem pozwolenie na to porównanie, ale deal między nami jest dosyć prosty.
Przyznałem. Napisy.
Piszcie w komentarzu, który telefon zrobił najlepiej te zdjęcia.
Jeśli
Jeśli chodzi o nagrywanie, no to w ten sposób wygląda wideo w ogóle z tego telefonu. Huawei bardzo tutaj chwali się tym, że ma giga dobrą stabilizację podczas nagrywania. Postanowiłem po prostu, nagrywając teraz, przebiec się i zobaczyć, czy rzeczywiście jest stabilnie. Uwaga, lecimy. I teraz pobiegnę sobie jeszcze tutaj. No i w ekranie mi się to totalnie nie trzęsie. Są jakieś tam takie drgnięcia, ale jest dobrze. Dobra, idę jeszcze tu. No pobiegnę sobie tu w stronę przystanku, tak jakbym biegł na przystanek i coś nagrywał. W tym momencie biegnę na przystanek i vloguję. Jak to wygląda i czy w ogóle nam się to trzęsie. Okej, dobra.
Jeżeli chodzi o stabilizację, jest tak jak widzicie, było stabilnie, to jest taki trochę jakby look pół z gimbala, pół taka stabilizacja w programie, no jakby jest ok. To, co zauważyłem też, to ten telefon przez sekundę nie złapał ostrości na moją twarz. W dzisiejszych czasach w mojej opinii jest to zupełnie niedopuszczalne, bo jednak, no kurczę, wykrywanie twarzy, no to jest jakby taka podstawa. Jeszcze sprawdźmy sobie jedną rzecz, bo jestem ciekaw, jak wygląda przełączanie obiektywów podczas nagrywania. Czy jest to w ogóle widać? Dobra, przełączmy sobie na szeroki kąt. No tutaj było widać taki przeskok. No i oczywiście też niestety... Dobra, tu w ogóle na ekranie mi się to strasznie przycina. Co ja o tym sądzę? Uważam, moi drodzy, że zawsze tak będzie. Po prostu to przełączanie się obiektywów jest fizycznym przełączaniem i jakby no nie mamy tu jednego obiektywu, którym robimy zoom, oddalamy, przybliżamy, więc zawsze to będziemy widzieć. I ja szczerze jakby lubię ten przeskok, można powiedzieć, bo po prostu wtedy czuję, że rzeczywiście ten obiektyw się przełącza. Gdy miałem pierwszy telefon z dwoma obiektywami, to jakby zasłaniałem sobie i tak sprawdzałem, przełączył się, czy się nie przełączył. A teraz no po prostu widzimy ten przeskok i to jest ok. Ludzie mówią, jakby zauważyłem, często piszecie w komentarzach, że kurczę, z tymi zoomami jest problem, że to widać i tak dalej.
Okej.
No jeżeli nie chcecie, żeby było widoczne to przeskakiwanie obiektywów, no to kupcie sobie aparat za 10 koła właśnie z tym obiektywem z zoomami. Nagrajmy sobie jeszcze ten Bałtyk, bo nagrywania nie sprawdzaliśmy. W ogóle jak stabilizacja na takim zoomie. Kurczę, powiem wam, dobrze jest. Delikatnie tutaj na krawędziach, kurczę, tego Bałtyku są takie, kurczę, nie tyle co reflekty, co coś nam się tutaj tak mieni, nie? To nie jest jednak coś dobrego. Miałem wam jeszcze powiedzieć, czy szukałem gniazdka <laughs> pomiędzy, no bo wziąłem mimo wszystko powerbanka, w razie gdyby się rozładowało, bla, bla, bla. No ale podczas tego nagrywania całego odcinka tutaj na zewnątrz, plus od rana jakby rzeczywiście używałem tego telefonu, później nagrałem ten odcinek w studio i to, co widzieliście, i teraz wyszedłem i nagrywałem to przez, nie wiem, godzinę. Mam, słuchajcie, 63% baterii. Czy to dużo jak na godzinę 17:40? Sami ocencie. Jak dla mnie to jest jakby w ogóle bardzo dobry wynik. Wracamy, moi drodzy, do studia. No i właśnie, cena. Ten telefon kosztuje 4999 zł w Komputroniku. Czy to dużo?
Czy
No jest to sporo, ale producenci smartfonów moim zdaniem już nas do tego przyzwyczaili, że te flagowce kosztują tyle, będą tyle kosztowały i te ceny już dawno poszybowały w górę.
Jeśli
Jeśli nie chcemy najtańszego wyświetlacza LCD, no i aparatu jak z laptopa z 2012 roku, no to musimy już te kilka tysięcy wydać. Ja nie oceniam, to wy ocenicie i ja tylko chcę wam pokazać, jak wygląda to w praktyce.
ja
A jeśli planujecie zakup, to w Komputroniku w dniu premiery będzie można kupić Huawei Pura 80 Pro w ofercie premierowej.
C B
A za złotówkę dorwać jeszcze Huawei Watch Fit 4 Pro.
A
Moim zdaniem to świetny deal i taka trochę nostalgia, moi drodzy, bo pamiętacie jeszcze telefony za złotówkę.
Pro
W tym, że w Komputroniku nie musicie podpisywać abonamentu na 2 lata.
K
Dla kogo jest ten telefon? Dla miłośników mobilnej fotografii, dla tych, którzy szukają alternatywy oraz po prostu dla fanów Huawei. Albo też dla mojego wujka, tego od pytań, ile twój telefon ma zoom.
Huawei
Szkoda, że gdy przyjeżdżam do niego z aparatem, to mogę mu powiedzieć tylko od 28 do 70 mm, a jego Nikon Coolpix ma 120-krotny zoom i po prostu zoomuje tak kurde na tą satelitę, ten księżyc.
Mu
A ja wam takiego zooma nie zrobię, no i kto w tym momencie jest lepszy?
A
Więc no dla niego też ten telefon się nada, bo pamiętajmy o tym, że dla wielu osób telefon czy fotografia to jest po prostu fun, zabawa i Tutaj nie chodzi totalnie o te statystyki, każdy z nas jest inny, ale też wiem, że każdy z Was przyszedł tutaj po inną rzecz, po prostu żeby czegoś innego się dowiedzieć, także mam nadzieję, że przefiltrujecie dobrze te treści, no i sami podejmiecie dobrą decyzję, czy warto.
3.
Na komputronik.pl, wpisujcie Huawei Pura 80 Pro, albo nawet Huawei, sprawdzałem, działa.
Wbijajcie to. Pro. Komputronik.
Komputronik, dobra optymalizacja przeglądarki. Widziałem nawet, że ktoś ostatnio na Thermomixie wpisał dupa zamiast zupa i faktycznie podziałało, także jak widzicie, dobra optymalizacja przeglądarki równa się klienci korzystający z twoich produktów, z twoich stron, z twoich serwisów, z twoich sklepów i a teraz napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem ten telefon jest wart swojej ceny.
Dobra optymalizacja to podstawa.
No i kliknijcie przycisk subskrybuj, bo marzy mi się srebrny przycisk. Do widzenia.